No. O nie! Aha, bo to jest ziemia.
A masz ze szklanki, a masz, zabiję cię szklanką.
Myślałem, że już tam...
A masz.
Nie, nie! On mnie szklanką chce zabić.
A masz ze szklanki. A masz. A nie, szklanką się nie da bić, szkoda.
Szkoda. To nie Minecraft, tu się nie da wszystkim bić. Ol, też trzeba chyba poleciała. O, już są te jakieś zgniłe ziemie.
O, driada ten.
No, driada przybyła.
Jem driadę.
No właśnie. Jeszcze mam driadę i wszystkie NPC-ki i jest...
O.
Ziemia śmierdzi.
Jest pięknie. Jest pięknie.
Jest ziemia śmierdzi.
Wow, ten Haliarus są zarąbiste.
To jest ziemia śmierdzi. Czemu?
Bo one namierzają kolesi. To jest takie, że namierza, wiesz o co chodzi.
Aha.
To czekaj, tutaj już mamy przestrogę. Tam jest tunel do ziemi. A czy do wnętrza ziemi.
O. Czekaj.
My tam kiedyś spadliśmy i zabiliśmy się.
No, właśnie. Ała. A masz, a masz.
No wiem, bo tu jest taka ziemia, która zabija i trzeba ją kosić. Ona jest zła.
Kosić. Oczywiście ja bym chojarał, tylko sobie tak ja ich mam. Ała, ziemia śmierdzi.
A ja kurde, ja tutaj się też boję. Więc sobie zrobię mostek.
Co?
Ja się też boję, więc sobie zrobię mostek.
No, czekam. Ja coś to ja mam takie opóźnienie troszkę, bo... Ale potem... Potem nie będę już ten... <coughs> Przepraszam was. Nie będę już kombinował po przerwę ściągania albo skończę. Ała! Ty lagusie śmierdzący. Dobra, tutaj też nie wiem, też trzeba. Ej! Ej, wypadł mi.
Wow!
Ej, no grzyb! Trzeba tu ubić. To nie wyglądało za fajnie. Znowu wraca.
Dostał.
No.
Czekaj, czekaj.
No dobra, jak coś to ja tam... O, moja strzała, aż tutaj doleciała. Ała. Nie, nie, nie. Jakieś zgniłe łódka są.
Ej, ciebie strasznie przerywa. Więc wyłącz te ściąganie. Ja ci tutaj chronię, wyłącz to ściąganie.
No, zara.
Ej, czy wy to widzieliście? Tak mi tutaj tak niebo zmienia kolor.
No, mi też tak jest. Ej, człowieku, ale przez ciebie teraz mi się ściągało 300. Więc... Teraz dobrze mnie słychać?
No, teraz dobrze.
Ale miałem przez ciebie, ściągało mi się już 300 kilobajtów. A to taki jest jakiś marny torrent, że... Giń, duszo nieczysta. Ej, Giben!
O, tu już jest zwykły tam świat.
Mi jakieś...
Lul.
Haha, poleciałeś do zwykłego świata. I one mogą latać po zwykłym świecie?
Mnie tu jeszcze nie było. No, mi tak raz jeden wbił do domu. Mnie tak ścigał przez całą mapę.
Aha. Ej, no bez jaj. Wypadł mi stąd.
Kurde.
Panowie.
Wow.
Okej. Ej, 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 aha, bo...
Weszliśmy w siebie. Aha, bo tu jest ten.
Nie, bo to była pajęczyna.
No, wiedziałem, to pajęczyna była.
Patrzcie się. Ciekawe, gdzie znajdziemy tą strzałę. Niedaleko, bo dość zaczęła spadać.
Tu. Aha, moja strzała. Ła, dostałem ze strzały.
<laughs> Strzelam sobie byle gdzie. O, co to jest? Jakiś dół.
Proca, na pewno tam jest ten świątynia na końcu.
Ała. A co?
Bo trochę to długo trwa.
Nie no, bo tak słyszałem.
<laughs> Oho.
No bo bo trzeba dojść do końca mapy. No ale wiesz. Nie. Najwyżej będzie po prostu chodzenie. Ała.
Mhm.
O, pod jakieś dzbanki, w którym było życie, które mi się przyda.
Nie przyda. Przyda. Aha, ty masz mało życia.
Czemu? Przyda.
Się ulecz.
Ej no. Blue Slime, nie jesteś moim kolegą, niestety. No, spadaj stąd. <laughs> Czekaj, bo ja tutaj szedłem sobie, a tu mi...
Jezu.
Aha. I ty jesteś zgrzybiały, uciekam. O nie! Co to jest? Purple slime.
Kurde.
Aha, ucieknę. GibeN śmierdzi.
No głupie slajmy.
No i co tu <laughs> wam powiedzieć po prostu?
Macie.
Jest taki moment, w którym idziemy i się bardziej zajmujemy tym, co mamy na drodze, niż rozmową.
Jezu!
<coughs> Co?
Stój. Czekaj na mnie. Bo kurde, nie umiem stąd wyjść.
Dobra, to ja sobie zetnę drzewo.
A masz. A masz, głupi blobie, zostaniesz ścięty. Już sobie tutaj zrobię most, kurde.
A, blob. Ja mam toporek i ciacham nim wszystko.
Ja też mam toporek.
Siu, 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 siu. Ja mam war axe.
A ja mam Molten Ham Axe. Mam szynkowy szynkowy potopór.
Aha.
Ham Axe.
Szynka.
No szynkowy topór.
To jest tej szynka.
Ham Axe.
Ej, czemu ja się obróciłem? <laughs> Byłem tyłem obrócony. Ma nie robiłem tego. Moonwalka.
Oho.
Aha. O, nie umiem pływać. Zapomniałem, że nie umiem pływać.
O nie.
Plusiu, plusiu. Telemyjki.
Tyle myjki!
<laughs> O nie. Co za zgrzybiałe miejsce. Ja tu boję się skakać.
Co ty masz z tym grzybem?
Nie wiem.
Aha, bo ty jesteś toksyczny grzyb.
Jakoś tak.
Okej.
No.
O! Znowu ta.
<laughs> Niedobra ziemia. Niesmaczna. Ej. Ile może tak być ten...
Nieskończoność, co?
I jak długa może być ta mapa?
Nieskończoność, co?
Ej.
Nie mam pojęcia.
Nie, bo mapa...
Nie!
Ała.
O, dobra. Myślałem, że zginiesz.
<laughs> Nie martw się, ja jest...
Mi się chyba pociachał.
Byś się pociął jak emo.
Tak.
Co to? Piasek? A, piasek.
Piasek na takiej ziemi? Lol?
Właśnie też się zdziwiłem. Też mi coś nie pasowało z tym piaskiem. 10 lat temu. O, woda. Plusiu, plusiu.
Wow!
Ej.
Ej!
Co to jest?
Ej! Ej, patrz, tam jakiś ten jest.
Ej, coś tam jest.
No właśnie widzę.
Właśnie.
Ej, co jest?
Czekaj.
Jo! Koniec świata.
Nie wiem.
Ej, dobra, bo ja zaraz zginę.
A co tam pisze?
Czekaj. Ej, wyjdź stąd, bo zaraz zginiesz. Ej, Terraria przestał działać. Wyłączyła mi się Terraria.
Aha. Dobra.
Dobra, więc teraz powiemy ten...
Ale całkiem Terraria czy wyszło ci do...
Nie, nagrywa się normalnie. Więc musimy zakończyć niestety, ponieważ włączyła mi się Terraria całkowicie.
Aha.
Byśmy musieli od początku zaczynać, więc to jest bez sensu. Więc dziękujemy za 350 widzów i na razie.